Lechia Gdańsk na własnym boisku zanotowała dwie wygrane po 2-0 z Lechem i Widzewem, dwa remisy i aż cztery porażki. Nad morzem zwyciężały Legia, Polonia, Śląsk i Piast. Czy Korona do nich jest w stanie dołączyć? Marcin Pietrowski! Cudowny gol Pietrowskiego! Techniczny, mierzony strzał, taki rogal poza zasięgiem ramion Zbigniewa Małkowskiego.
No.
Lechia znów na prowadzeniu.
Przed meczem chwaliłem Pietrowskiego za bardzo dobry występ przeciwko Pogoni Szczecin. Naprawdę dzielił, rządził w tamtym meczu. No tutaj przepiękna bramka, no. Wystawił mu pięknie tą piłkę Kasprzycki, wystarczyło dokładnie uderzyć, no ale to wystarczyło, to naprawdę trzeba było się wznieść na szczyt swoich umiejętności i ten szczyt chyba w tym momencie właśnie Pietrowski osiągnął, bo uderzył no fenomenalnie, jak najlepsi piłkarze świata. Wydaje mi się, że Małkowski nie miał szans.
Trudno o piękniejsze bramki. Ja zawsze, jak słyszę, że ktoś mówił przy strzale prostym,